Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony mnicho54, a oto drugi odcinek z naszej serii Zagrajmy w LEGO Indiana Jones The Original Adventures. Od razu muszę napomnieć, iż przepraszam, po prostu przepraszam, iż nie było odcinków przez jakiś tydzień, ale po prostu miałem problemy sprzętowe. Mój komputer nie wyrabiał obciążenia i końcowy efekt był taki, iż mój komentarz z tym, co się działo w grze, nie był zsynchronizowany. Dochodziło nawet do 3-minutowych opóźnień mojego komentarza, więc pomyślałem, że nie będę odstawiał fuchy, tylko po prostu jak już konkretnie coś nagram, nie poczekajcie już ten tydzień i po prostu postaram się wyeliminować ten problem. No, udało mi się pozbyć tego problemu poprzez zainstalowanie programu pewnie wszystkim znanego Game Boostera. Akurat po prostu przyznam się, że wcześniej nie był mi potrzebny, lecz zdałem sobie jednak sprawę niedawno, że mój Radeonek 5600 się trochę postarzał i po prostu już w ogóle sam komputer nie wyrabiał. Dlatego Game Booster właśnie zamyka te zbędne procesy na czas nagrywania, abym mógł się cieszyć grą i żeby nie było aż tylu zwieszek. No to dobra, w sumie już przejdziemy do sedna sprawy, czyli naszego drugiego poziomu. Dzisiaj wybieram się w góry. Od razu muszę napomnieć i przeprosić, bo tutaj jest już więcej procent, bo nagrywałem wcześniej ten drugi level, nagrywałem i po prostu, jak już mówiłem, te 3-minutowe opóźnienie jednak nie dawało mi satysfakcji, nie chciałem was faszerować takim cienkim materiałem, więc pomyślałem po prostu, już nagram to jeszcze raz, nie? Po prostu jakby już przeszedłem level, tylko zrobię go jeszcze raz w trybie historii, nie? Wiecie, o co chodzi. Jeszcze raz was bardzo przepraszam, nie planowałem w sumie czegoś takiego, ale wolałem jednak nie na szybkość, tylko na jakość dać, nie? Dobra, to wybieramy się w góry. W trybie historii, nie free play. No dobra, zaczynajmy już. Tutaj Barnett College Indiego, tam gdzie wykładał archeologię. Ach, te cutscenki. O, tutaj Marcus Brody, o ile kojarzę, to jest przyjaciel Indiego. O, już przechodzą do sedna tutaj o odnalezienie Arki Przymierza. Bo już widzę, że tutaj naziści się do tego przymierzają. Sam Belloq, znany nam z poprzedniego odcinka. O, tutaj... O, nie wiem, jak to nazwać, obrazkiem, fotografią. W sumie to jest obraz przedstawiający Arkę Przymierza. I tutaj laskę Ra, która właśnie ukaże nam lokację, gdzie znajduje się Arka Przymierza. To tutaj fani Indiana Jonesa oglądający film wiedzą, o co chodzi, nie? Nie będę tłumaczył zbytnio. No i musimy do tego celu odnaleźć Marion Ravenwood. Dlatego właśnie lecimy w góry, jak sama nazwa levela mówi. Tutaj Major Toht już nas śledzi.
W góry. No chyba to jest w góry, no tak mi się wydaje. Tutaj karczma, Marion. Nieporozumienie, tak mi się przynajmniej wydaje. No dobra, jesteśmy już na levelu, o kurczę. Lekka ścinka, no dobra. Ale już nie powinno być takich problemów, przynajmniej ja przy nagrywaniu nie odczułam już takich problemów systemowych, jak to było jeszcze niespełna tydzień temu, kiedy próbowałem nagrać drugi odcinek, ale zwiechy systemowe po prostu nie pozwalały nadążyć za komentarzem, przez co właśnie był brak synchronizacji, nie? Teraz wszystko w miarę płynnie chodzi. Jestem z tego naprawdę dumny. Nie wiem, czy to też nie jest problem tego, iż mi Release Action nie pozwala, przynajmniej na mojej wersji. Niestety nie, bez możliwości update'u. Po prostu nie pozwala nagrywać powyżej 60 klatek na sekundę. Nie wiem, czy to ze 120 by wyglądało inaczej, bo na przykład chyba dochodzi mi nawet do 700 klatek na sekundę bez nagrywania. A tutaj mam limit do 60, co i tak się waha czasami, więc nie wiem, czy to byłoby lepiej, gdybym miał większy limit. Bo we Frapsie próbowałem, on chyba nie ma limitu FPS-ów, ale jeśli chodzi o samą jakość i to, że on bardziej spowalnia system od tych szyn, no to po prostu było jeszcze gorzej niż z tymi stałymi 60, nie? Bo teraz mam w danej chwili 50, ile? Czekajcie. No tak, waha się na 57, ale to jest bardzo blisko 60, praktycznie nieodczuwalna różnica. Od razu może opiszę ten problem, na czym polegał. No, ja miałem na przykład podczas gry jakąś mega ścinkę i po prostu gra wracała, no, <clears throat> wracała normalnie, nie? Do punktu, w którym miała wrócić. Tylko że problem na nagraniu polegał na tym, że gra, nie wiem dlaczego, automatycznie przyspieszała, przynajmniej na nagraniu, nie? Przyspieszała gra i po prostu robiły się luki czasowe, nie? I po prostu gra przyspieszała, była w innym momencie, a komentarz załóżmy był jakieś półtora minuty dalej, nie? Aha, 5 minut, no przepraszam was, zapomniałem, po prostu musiałem ukończyć wcześniej ten level, przynajmniej próbowałem. Teraz zrobimy to dosłownie tak samo, jakby to było, no za pierwszym razem, nie? A tak propos moich serii, to jest bardzo kontrowersyjny temat, moje serie, ale pomyślałem, żeby Ograniczyć się z grami, tak 3 gry max, jednak Team Fortress może kiedyś, na razie nie planuję. Pomyślałem, że dobrym pomysłem byłoby to, żeby Battlefield Heroes zostawić jako jedyną grę taką play for free. Może czasami inne, ale to bardzo rzadko. Generalnie Battlefield Heroes. I zostawić Indiego, oczywiście wejdzie potem na jego miejsce jakaś inna gra Lego typu The Complete Saga, wiecie, o co chodzi, nie? I jeszcze pomyślałem może, żeby na moim kanale jeszcze znalazła się jedna seria, jedna z moich ulubionych w sumie gier Fallout. Może tutaj nie ma zbyt wielkiego zaskoczenia. Myślałem, żeby zrobić taką serię let's playa z trójką, nie? Tam z DLC tam zakupiłem sobie kiedyś GOTY Game of the Year Edition. I pomyślałem, że fajnie byłoby, gdybym mógł nagrać taką serię, nie? Bym grał normalnie na padzie od Xboxa. Już się przyzwyczaiłem przy New Vegasie, nabrałem trochę praktyki i ogłady w sterowaniu tym kontrolerem. Więc nie byłoby z tym większych problemów. Tylko potrzebuję, nie wiem, czy to bym potrzebował już bym nowego sprzętu. Albo znowu tutaj Game Booster i tak dalej, po trochę pokombinować, żebym przynajmniej na tej średniej grafice nie miał żadnych problemów. Bo na wysokiej są problemy jednak jakościowo z FPS-ami, a na średniej żeby nie było, nie? Żeby było w miarę czysto. Dobra. O kurczę, Marion. Dobra. Chyba już wszystko gotowe. Dobra, możemy już chyba otworzyć drzwi. To, co będzie za drzwiami, to w sumie zaraz się dowiecie, kto albo co jest za drzwiami. Okej. Wow, wielkie zaskoczenie. Przybył do nas Major Toht. Najprawdopodobniej chce skraść właśnie głowicę laski Ra, którą posiada Marion. Tutaj znowu oczywiście zwiecha przy bitwie, ale mam nadzieję, że już nie będzie tych problemów z przyspieszeniem automatycznym filmu, co mnie bardzo denerwuje. Już wolałbym, że ten film miał lagi, niż żeby miał automatyczne przyspieszenie. O. Już trochę ogarnąłem sterowanie krzesłami w porównaniu do następnego odcinka, bo wtedy nie było zbyt kolorowo, jakby nie patrzeć. Dobra, szybko w Majora. Właśnie za to lubię te nowsze gry LEGO też pod tym aspektem, iż one mają właśnie tryb celowania, jakby to nazwać, swobodnego, nie? Tutaj musimy konkretnie wycelować w jakiś tam element na levelu, na poziomie, na planszy, nie? Trochę farta, nie? Przy tym musimy mieć, a tak tutaj... O, tutaj mam, kurczę, au, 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 jedno życie. A tam na przykład już w nowszych produkcjach mamy swobodę, nie? W co celujemy. Ała.
Z. Dobra. Tutaj kolo. Jeszcze dwa serduszka. Dobra, tutaj. I co? I muszę go zniszczyć szybko. O, tylko żeby on mnie nie zniszczył. O, idealnie. Tutaj widzę, Tocht przybył. To ja wezmę Uzi i w niego strzelę. O, dostał za 3 HP równo. Idealnie. Tutaj była scena z filmu, iż Major Toht sobie poparzył rękę medalionem. Tutaj jest, że poparzył sobie, tak cenzuralnie mówiąc, pupę. Biedna Marion straciła swój praktycznie cały dobytek, bo przybył do niej nie kto inny jak Indiana Jones, który wszędzie robi postrach i zniszczenie. Dobra. Ja tam wolę pistolet tradycyjny, dobra. Okej. Tutaj jest pierwszy bałwanek, które skompletujemy. Będą chyba 3 bałwanki. Przynajmniej tyle pamiętam z ostatniej próby, bo to nazwę próbą, to nie był dany odcinek, to była próba odcinka. Dobra. O nie, ci jakby ich nazwać? Płotkowi, takich będę nazywał płotki, pachołki, wiecie co chodzi. Tutaj, żeby odblokować ten rum, potrzebujemy stroju żołnierza, który będzie miał chociażby, ała, bazooka Trooper. Ale to w dalszym etapie gry. Tutaj chcieli nam rzucić granat pod nogi, nas zniszczyć, ale tak łatwo się nie dajemy. Jesteśmy Indiana Jones. I szybko batem jakieś kombosy. Dobra. Drugi kombo. Trzeci kombo. A dobra, czwartego już nie robimy. Ale weźmiemy za to pistolet. Tutaj jest właśnie taki w tej grze, ogólnie w grach LEGO, bo się kurczę ujednolicam do jednej gry, czego nie lubię. Ogólnie w serii gier LEGO jest dużo znajdziek. Tutaj szczególnie w Indiana Jonesie typu właśnie te ukryte przejścia za pomocą hieroglifów, nie? Już o samych, nie mówię już o samych pokojach żołnierzy. Tu jest bardzo dużo fajnych rzeczy do odkrycia. Naprawdę polecam, jeżeli ktoś ma czas, lubi się tak pobawić, to zapraszam do robienia gier LEGO na 100%. To jest fajna przygoda, naprawdę można się uśmiać. Ogólnie przy grach LEGO można się uśmiać, ale warto zrobić na 100%. No według mnie przynajmniej, nie? Jak ma się czas, ochotę, chęci, to zawsze warto. Marion jak zwykle bierze klucz francuski. Ona jest praktyczną kobietą, nie to co Indiana Jones. Dobra. Uwaga, dynamit. Oh yeah.
I tu żołnierze się respią. Właśnie to jest ta trudność, kurczę, jednak tych starszych gier LEGO <coughs> w kontekście trudność walki, nie? Bo na przykład są levele, bodajże następny level to był, gdzie żołnierze przez pewien etap respią się w nieskończoność, co jest bardzo denerwujące i problematyczne. No tym bardziej zbieramy pierwszy raz kasę, nie? W trybie story, co nam bardzo utrudnia, nie? Jak chodzi tylu żołnierzy i napieprza. Szczególnie, że oni chyba mieli bazuki, to byli bazuka truperzy, co było jeszcze większym utrudnieniem. Dla mnie to był bardzo choleryczny element rozgrywki, ale dało się radę, nie? To właśnie była ta ustalona trudność starszych tych tytułów LEGO, nie? I kombos. Dobra, to był zwykły kombos. Teraz czas na coś z bicza. O. Dawaj, o. Dobra. Mamy bałwanki. Teraz lecimy dalej. Marion musi nam naprawić mechanizm. Oh yeah, super. Dzięki, Marion. Teraz Indy musimy skoczyć. O. To jest szybsza metoda jak dla mnie skakanie, takie niż szybsze przesuwanie. Dobra, teraz Indy musi odblokować mościk, żeby Marion też tu mogła dojść. A nie tylko biczownik. Dobra, tutaj widzę dużo dynamitu. Ajajaj, jednak nie mogę wbić, potrzebuję tutaj Marion. Bo gdyż kobiety w tej grze wysoko skaczą, na przykład w Complete Sadze to byli Jedi, ale też nie tylko, na przykład Jar Jar był wysoko skaczącą postacią. W każdym tytule LEGO każda z typów postaci ma inne właściwości, to jest akurat różnie, gdyż to różna seria, tam różne właściwości postaci i tak dalej, wiecie, o co chodzi, nie? Że każdy swój świat ma inne właściwości, inne postacie, nie? Rozumiecie. Dobra. Tu będzie bałwanek. Komuś chyba spodnie przypalają. Oh yeah. A! Kurczę, aby było blisko. Ale nie, jeszcze musimy zbudować bałwanka. To już będzie trzeci bałwanek. Tutaj będzie za niego mini-kit, tylko gdybym nie zrobił wcześniej levela, to byłby mini-kit, ale wiecie, o co chodzi, nie? Dobra, ciśniemy dalej. Tutaj rozwalamy skały. Przez takie przejścia mogą przejść tylko małe postacie. Małe figurki, nie? Lego.
Dobra, tutaj Indy zbieramy kasę i Marion. Szybko się przełączam na Marion. Dobra. Żeby zebrać jak najwięcej kasy, jesteśmy tacy, wiecie, skrupulatni i chytrzy na kasę, bo przyda się to na kupno postaci, nie? Także na inne bajerki, nie? Bonusy i tak dalej. Wiecie, o co chodzi, nie? Ten, kto jest w temacie gier LEGO, będzie na pewno wiedział, o co chodzi, nie muszę wszystkiego wyjaśniać. Oh yeah, dobra. Tutaj dobudowałem, ja nie wiem, czy to nazwać drabinką, ale coś drabinko podobnego. Ojej, o, to byłby minikit bodajże, tylko że minikitu nie ma. Dobra, tutaj wchodzimy Marion i przekręcamy mechanizm przy użyciu klucza. Dobra. Tutaj niech Indy teraz wbije, coś porobi. Tylko najpierw zbierze kasę. A i nie mogę najpierw zbierać. No mogłem zebrać kasę, ale nie mogłem już przejść tędy. Dobra. Szybko układamy kolejną, jakby to nazwać, kładkę, kurczę. Czasami jednak, nie wiem, jak nazwać, słownik moich wyrażeń czasami się naprawdę kurczy. Słownik moich określeń, o tak to może nazwę. Staram się jak mogę. Dobra, teraz Indiana Jones bawi się w mechanika, Czyśka hydraulika. Aha, tu jest ta płyta, bym zapomniał o tej płycie. Dobra. Teraz ciśniemy już do góry, nie mam co tu robić. O kurczę, dobra, musimy trochę poskakać. Taki parkour. Ajajaj, aha, no tak. Przypomniałem sobie, bo tutaj... Ojeju, no zejdź. No zejdź, no. O, dobra, i dzięki. No tutaj właśnie kolejne miniki do zebrania, poza tym tutaj są takie właśnie bonuski w grze, na przykład, że chyba znajdziemy 5 postaci z serii Gwiezdnych Wojen w Indianie Jonesie, to odblokujemy postać Hana Solo. Tutaj na przykład mamy Luke'a Skywalkera zamrożonego, tylko żeby go odblokować, potrzebujemy bodajże Bazooka Troopera. Tutaj też w przypadku tego lodu za minikitem. Więc to zrobimy, ale w trybie free play. To będzie odcinek już po zakończeniu serii fabularnej. Już będziemy robić wszystko na 100%, nie? Dobra. To wbijamy tutaj. O, tutaj taka większa plansza, jedna z większych chyba.
Dobra. Tutaj trzeba będzie coś wykopać łopatą i akurat... A to nie, jednak nie tutaj, przepraszam. To chyba tutaj będzie łopata. Dobra, to Marion bierze się za łopatę. Bo Indiana Jones jest koksem, musi odpoczywać. Uff. Aż się zdyszałem, kurczę. Wypadłem z wprawy. Nie ma to jak wykopać klucz z ziemi. Nie ma to jak wykopać. No nie mów, że przypadła jej... Ach, krucji. Przypadła jej łopata. Tego też właśnie nie lubię w starszych tytułach, jednakże mamy jakiś tam limit itemów bardzo ubogi, którymi może operować nasza postać. Nie? W dalszych produkcjach to nawet jest chyba do 8 itemów, o ile pamiętam. Gdzieś tak około. To jest bardzo przydatna cecha jednak, bo można być chodzić uzbrojonym, nie? Jak koksu. O, dobra, Marion sobie weźmie łopatę znowu. Szpadel. Tutaj będzie troszkę roboty dla Indiany Jonesa. On będzie musiał się tutaj przedostać górą, jak na Indiana Jonesa przystało taki parkour, nie? Tutaj muszę już właśnie pochwalić, że Game Booster daje efekty, gdyż już przez dłuższy czas trzymam już chyba z dwóch plansz 60 FPS-ów równe. To jest bardzo dla mnie pocieszające, no bardzo dobra informacja, gdyż płynnie wszystko chodzi, nawet jak nagrywam, nie? Zero lagów, bardzo przyjemnie się gra, tak powinno być. I mam nadzieję, że nie będzie większych komplikacji przy montowaniu nagrania. Oj kurczę, wykrakałem 53, ale to było tylko chwilowe, spokojnie. Chodź Marion, musimy razem stanąć na tym przycisku. I odblokowujemy dalsze przejście. Oj kurczę, nie zebrałem setki, a niech to. Tutaj pewnie byłby mini kit. Oj kurczę, spadłem, sorki. Tutaj byłby pewnie mini kit. Tylko że go pewnie zebrałem. Dobra, szybko skacz Marion. O, dobra, idealnie. Trzeba zebrać jeszcze kasę szybko. O i tutaj właśnie jedna ze znajdziek, tutaj właśnie tajemnicze hieroglify. Mysterious Hieroglyph. Nie, kurczę, nie zdążyłem przeczytać, sorki. Uff. Tutaj jak widzę, to jest chyba ostatnia plansza niestety na tym poziomie. Ale dobra, damy radę. Tutaj mamy osiołka. Bardzo przyjemnie. Jeszcze pozbieramy kasy, gdyż lubimy zbierać kasę, jak mówiłem. Sorki nawyk, ale jednak tutaj mogę bardziej wczuć się w poziom i tak dalej. Ta seria będzie barwniejsza, nieco dłuższa. No dla mnie, ja lubię takie dłuższe serie nakręcać, nie powiem. Tak, tylko żeby Indiana Jones wybił się powyżej 5 odcinków, to już byłby cud. No. Aha.
No dobra. Aha, już go mam na plecach. Takie zdziwienie, sorki. Tak poleciał w górę. No, żeby było ponad 5 odcinków, to już byłby cud. To musiał przejść pierwszy epizod cały. Trzymajcie za mnie kciuki. Postaram... Oj, to dopiero później. Postaram się to wykonać jak najszybciej. Teraz wrzucę coś chyba z Battlefield Heroes, potem z Fallouta i chyba Indiana Jones, trzeci odcinek będzie. Mam humor akurat do nakręcenia Indiana Jonesa, mam takie chęci typowe. Więc czemu by nie? Dobra, potrzebujemy teraz dosiąść naszego nieokiełznanego osiołka. Ło, ale wyskok. Żeby on uruchomił nam mechanizm. Dobra. Oh yeah, bazuka. To uwielbiam bazukę. O, tutaj właśnie trzeba naprawić mechanizm. I tutaj bodajże trzeba dostawić ten element, co był na początku planszy, żeby otrzymać minikita, nie? Znany schemat zdobywania znajdziek. Dobra. Super. Czyli zawsze będzie ten tysiaczek więcej, nie? Za tego minikita jednak. Szybko się wrócę do poprzedniej planszy, a to dosłownie na sekundkę. Ojeju, ojeju, Indy. No, bo przypomniało mi się o jednym też do minikitu, bo to zawsze miałem problem z tym minikitem akurat. Więc tutaj od razu pokażę, jeśli ktoś by miał problem, żeby go zdobyć. Podchodzimy tutaj do tego znicza wielkiego, no i go zapalamy tam, no i dostajemy minikit za to, nie? Kiedyś właśnie mogłem znaleźć 10, okazało się, że to właśnie to, nie? Dobra, teraz zdobywamy bazuczkę. Czas siać terror machiną zagłady. Bierzemy bazukę. To najpierw zacznijmy może od tego, bo to jest bardziej takie free playowe, nie? Ojeju, dobra, zaczęliśmy od tego, trudno. Ale ja chcę to najpierw też zniszczyć. O, dobra. Wejdzie. Kurczę, brakuje jednego jak zwykle pocisku. To jest właśnie wada bazuki, ale jak masz bazuka troopera, to bodajże masz nielimitowaną ilość nabojów, co jest bardzo przyjemną opcją, jak się gra. Szczególnie w dużych grupkach graczy. Chodzi tutaj o wrogów oczywiście, nie? Komputera, ale to jest bardzo przyjemna opcja. O, od razu zniszczymy ciężarówkę, bo tu widzę, że można ją zniszczyć. Więc czemu by nie? A szkoda, że kasy nie ma. A, dobra. Trochę kasy przepadnie, przeżyjemy. O, kolejna bazuka, bardzo miło. Ale czekajcie, czekajcie. O, tutaj mogę coś blokować, taki myczek. Nawet chyba o nim zapomniałem w poprzednim odcinku, więc tutaj mamy uzupełnienie.
Ojeju. Aha, tutaj trzeba Marion bardziej, tak mi się wydaje. Bo będzie łatwiej, bo tu widzę taki mini parkour. O, kasa, przydatna kasa, uwielbiam kasę. O! A, tym razem trik się udał, żeby nie uniknąć śmierci, po prostu szybko przełączyłem się na drugą postać. Czasami było tak, że zostawało nam jedno życie, ale tutaj widzę się udało bezproblemowo. Wyjątkowo. O kurczę, wszystko wybucha. Na moich oczach. Tutaj w tle słychać odgłosy mycia talerzy. Ale to nie problem chyba, mam nadzieję. No i to chyba już ucieczka z gór, to koniec tego levela. Obejrzymy ostatnią cutscenkę. Tutaj nazista sobie pije kawkę, przerwa na kawę, na papieroska, nie? No i buchnęli mu jeepka, tak mi się wydaje, że to jest jakiś jeepek taki, nie? Zimny. Zimny, <laughs> przepraszam was, zimny. Zimowy. Kurczę, już o tej godzinie też odpadam. Więc język mi się plącze, po prostu język mi się plącze, nie? 98 tysięcy mamy. Powrót do Barnett College'u. No to jeszcze szybko kupimy sobie jakieś postacie. To będzie na tyle w tym odcinku. Kurczę, szczerze nie wiem, ile mamy już na liczniku. Ile już ten czasu nagrywam, ale myślę, że z 20 minut chyba będzie. O, tutaj mam jeszcze ten jakieś postacie sobie dokupię. Tutaj sobie właśnie ostatnio kupiłem, przepraszam jeszcze raz. Tutaj kupiłem sobie tego Jungle Guy, tego przewodnika. Bazooka Troopera z Raidersów, bo już chyba jest z Krucjaty. To właśnie kupiłem sobie według mnie jedną z najbardziej przydatnych postaci w grze. To tutaj mamy Bazooka Troopera już. Sherpa Brawler i Sherpa Gunner. No tutaj są ci pachołkowie, taki nazwę płotkowie. Jeszcze dokupię sobie kogo mogę. Majora Tachta sobie dokupię. Jeszcze wezmę dwa tysiaczki kasy. Tutaj poniszczę stoły. O, wezmę Bazooka Troopera. O, super. I poniszczę stoły, żeby zdobyć ten ostatni tysiączek. Dobra, maszowanie, maszowanie. Oh yeah. Chciałem tak zdobyć, żeby kupić sobie tego tam kolonel to pułkownik chyba, no. Pułkownika Dietricha, żeby go kupić. Bo to jest taka widać bardziej ekskluzywna chyba postać, bo droższa, nie? 50 patolów. O, dobra. Super. Teraz sobie kupimy jeszcze tylko. Dobra, tylko został jeszcze nam Enemy Guard. To tam żołnierza, to 30 tysięcy to się zbierze w następnym poziomie.
No i to chyba na tyle w tym odcinku. Przełączymy się tylko na Beloka i pokażę nam cel następnej podróży. City of Danger, czyli miasto niebezpieczeństwa, bo to jest liczba pojedyncza. Czyli miasto niebezpieczeństwa, czyli tutaj możemy być na coś narażeni, nie? To tutaj chyba będą takie pierwsze styczności z żołnierzami. Arką Przymierza może jeszcze nie, bo to chyba było w czwartym levelu. Ale dobra. No to było na tyle w tym odcinku, kochani. Mam nadzieję, że wam się podobało. Nie zapomnijcie o łapce w górze, subskrypcji czy ocenie jakiejś. Powiedzcie, co mogę dodać, poprawić, co sądzicie teraz o jakości filmu. Czy chcecie, aby Fallout 3 byłby nową, żeby Fallout 3 był nową serią? No i to w sumie tyle. No to jeszcze zrenderuję bodajże na wtorek. Już czekajcie, patrzę na telefon. Na wtorek 10 czerwca. Materiał już powinien być na YouTubie, bo teraz nagrywam w poniedziałek. Wieczorkiem jest 22. To po prostu zrenderuję i wrzucę jutro, nie? No to dobra, to chyba na tyle. Trzymajcie się, kochani, i do zobaczenia.